Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Katlima Games i witam Was w czwartym odcinku z gry The Sims Mobile. No, witam się z Wami w kolejnym odcinku. I dzisiaj mamy oczywiście plany. Ja mam oczywiście plany na odcinek. Przed chwilą przyszło mi takie powiadomienie, była taka ikonka urodzin, wybrałam ją i wybrałam sobie nową cechę. I moją nową cechą, którą sobie wybrałam, wybrałam sobie smakoszkę, e, bo tutaj ma trochę lepsze wyniki w wydarzeniach na ścieżce kariery baristy i kulinarnej i myślę, że to jest właśnie bardzo... Na szesnastym poziomie można wymienić cechy, ale właśnie mogę y, lepsze wyniki na ścieżce kariery kulinarnej, w której teraz jestem i na pewno będę chciała wbić dziesiąty poziom. I właśnie przyszło mi teraz tutaj dotknij przycisku zorganizuj imprezę cotygodniową, czyli możemy zorganizować imprezę. I właśnie w tym odcinku zajmiemy się urodzinami. I jesteśmy tu, aby świętować urodziny. Wybierz motyw przewodni. Urodziny. O, patrzcie. Można zrobić wesele, imprezę smakoszy w pracowni i koncert. Mm. Okej, ale na początku, jak tutaj piszę, musimy zrobić urodziny. No to robimy oczywiście. Eee, rozpocz... dwanaście godzin urodziny? O M G. Dobra, zorganizuj epicką imprezę. Zacznij od umieszczania dekoracji z domowego katalogu. Otwórz domowy katalog. Tort. O tak, torcik. Torcik. A jak mam przejść? Halo, ja chcę tu. Tort bardzo się przyda. W sumie nie wiem. No, no niech tu stoi na razie. Coś mam jeszcze kupić? Osiągnięcie odblokowane. Impreza, okej. Pizza. Dobra, możemy kupić może taką, co? A, ja to posiadam, czyli wiecie. Posiadane, no to z chęcią to sobie biorę. Imprezowe przekąski. Pizka. Patrz, widzicie? Posiadane. Stos prezentów. Oj, jaki stos. I mamy jakieś transparentne balony, które, których oczywiście nie widzimy, ale myślę, że sobie tutaj damy. Spoko. I tutaj jakiś balon imprezowy. To może tak gdzieś tutaj przy wejściu. Okej. Okay. Mniam, może uda mi się ukradkiem wziąć gryza tortu, zanim ktokolwiek się zjawi. Weź ukradkiem gryza tortu.
Ło. Wykonywane przez uczestników akcje imprezowe podnoszą ogólny poziom imprezy. Wszyscy gracze otrzymują te nagrody. Akcje imprezowe zwiększają też twoje postępy imprezowe. Zdobądź więcej gwiazdek, by otrzymać lepsze nagrody. Umieść, umieść więcej dekoracji, wykonaj akcje imprezowe, a twoja impreza na pewno okaże się sukcesem. Okej. Mam jeszcze więcej umieścić? Nie chcę. Kariera baristy. Tu raczej chyba muszę kupić, co? No a niech tak na razie zostanie. A czy ja w ogóle kogoś zaprosiłam? Lol? Bo tak... Okej. No dobra, zobaczymy. Dawaj tutaj, zapełnij lodówkę imprezy imprezowymi przekąskami. Mhm. Popra... Dopracuj dekoracje. No to tak wyglądają urodziny w Simsach Mobile. Możecie ocenić. Rozbudź się. Rozbudź do... Dojdź do siebie i się rozbudź. Okej. Ale patrzcie. Chcę mieć tutaj gwiazdki wszystkie, więc... Nagrody za postępy grupowe. Okej. A to jest fajnie, bo za jedną energię dostajemy aż dwadzieścia... Aż dwadzieścia... Ej, no ale czemu tutaj nikt nie przychodzi? Ja mogę kogoś zaprosić? Jest zajęta, okej. Czemu Dominika? Aha, że ja jestem, okej. Śmiesznie. Ja chcę, żeby ktoś tu przyszedł, no. Wypij coś na imprezie. Dobra, z Jeską. Tylko jej nie ma. Przyszła! Jest, dobra. Przyszła Jeska. Chcę to zobaczyć, jak one piją. Okej, nic nie było widać. Ale trochę może z nią pogadać, co? Oj, teraz z Sheilą, żeby ktoś przyszedł. Chcę, żeby ktoś przyszedł. Dobra, idzie. Ktoś może jeszcze przyjść. Okej, bo ja chcę z nimi pogadać. Powiedz... I patrzcie, to mam za darmo.
Za zero energii to mam, więc się opłaca. Tylko jak widzicie, tutaj pisze, że co minutę trzydzieści, co pięć aż minut, co minutę trzydzieści albo co pięć minut odnawia mi się to pytanie, ale mamy gości, więc na luzie możemy pogadać z nimi. Tu ładnie nam poziom wbija, jak widzicie. Zbieraj punkciki. No na pewno myślę, że sobie zbierzemy tutaj pięć, dwanaście godzin to nie spodziewałam się, że będzie dwanaście, czyli ten odcinek będzie... Kurde, nie wiem, czy może go jakoś połączę, ale na pewno jak zdobędziemy tutaj trzy gwiazdki, to się z wami pożegnam po prostu, bo co ja mam robić przez dwanaście godzin? I tak by nawet nie grała, co nie? Więc takie. No pogadaj sobie z nią. Wiem, że tutaj prawie nic, y, żaden, y, żaden, żadne te punkty, punkty przyjaźni nie nabijają się i to jest troszeczkę smutne, ale no niech będzie już. No myślę, że sobie zdmuchniemy też świeczki. Oj, patrzcie, nie mogę już z nią już gadać. Ale mam jeszcze tutaj. Ale za chwilę sobie też... O, przekąski mamy. To chcę z nimi jeszcze sobie zjeść. Dawaj tu. Co obecnie trzech gości? Śmieszne. Dobra, to dawaj. Naprawdę? Ścigaj po przekąski. A? Nie, trochę mi się... Trochę rośnie, trochę rośnie, to dobrze. Okej, sobie ładnie rzuciły. Gdzie jest moja kumpela? Tu siedzi. Pogadaj z nią. A i jak ktoś nie widział jeszcze ostatniego odcinka, to zapraszam na niego serdecznie. Patrzcie, już mam prawie trzy gwiazdki. I gadaj o zaginionej szczęśliwej skarpetce. Dobra robota, dusza towarzystwa, nagrody, ciasto i simoleony. Okej. Fajnie. To jest jeszcze jakiś... Yy, to coś. Nagrody za postępy grupowe. Tak naprawdę wszystko ja tu robię, ale... Dowcip z cyklu puk puk.
Może ten, tej chatce naszej to jest tak ładnie, że nie wiem. O, tu jeszcze można pizzkę, to sobie... Ona miała pizzkę. Dobra, dawaj pizzkę. Zjedz kawałek pizzki. Teraz akurat, kiedy mam imprezkę urodzinową, to nikogo nie ma. Fajnie. Uuu, patrzcie, jak nam tu podrosło z nią. Uuu, patrzcie. Mam prawie z nią drugi poziom, więc ładnie. Taki tort. Wygląda jak szarlotka. Jesteśmy oczywiście zmęczeni, ale myślę, że właśnie jak y, użyjemy tej, tej, tej ośmiu energii, to właśnie z wami się pożegnam chyba właśnie na ten czas akurat i może powitam się z wami za dwanaście godzin, a nagram to o osiemnastej. Będzie ciekawie, naprawdę. A i jeszcze bym chciała tak z was poinformować, na pewno tutaj, nie wiem, może ktoś wytrwał, możecie napisać w komentarzach, czy ktoś wytrwał właśnie do tego momentu. Chciałabym wam powiedzieć, że live'y będą się odbywały w piątki, najprawdopodobniej w piątki i najprawdopodobniej w soboty, więc właśnie w te dni zapraszam was na Twitch. Oczywiście kanał w opisie macie, linka tam, więc, więc no, zapraszam bardzo serdecznie. Też czasami będą w czwartki, ale to zależy, czy coś mam do szkoły, do, na piątek mam coś do szkoły, to w czwartki nie będą, ale raczej w czwartki powinny być, bo w piątki to są takie wolne dni. Bardziej takie, wiecie, luźne, luźne, nie wolne, bo nie ma wolnych dni. Ale takie luźne właśnie fajne dni. Okay. mister P, missus P, mister P. Gdzie jesteś, missus? Bo ja chcę... missus Dobra, dzięki. O, on ma szósty poziom. Zaje fajnie. Gdzie ty jesteś? Bo ja bym chciała torta zdmuchnąć. O.
Co? O, śpiewaj piosenkę. Poczekaj. O, ktoś przyszedł. Siema, powitaj gościa na imprezie. Siemano, gościu, jak ty wyglądasz? That's so? Daddy. Dobra, sobie z nim pogadamy trochę. Prawie mamy drugi poziom. E, zostanę z wami do tego, może do tego drugiego poziomu, żeby nie było. Rozmawiam teraz z Simem Emirhan. Okej, rozmawiaj z nim. To jest nieznajomy, więc... Ale za chwilę będzie znajomy. Bo ja chcę pośpiewać tą piosenkę, no. Pogadaj sobie o kotach oczywiście. O, i już prawie mamy. Zawodowe ambicje. Daj smaczną przekąskę. O Jezu. Nie dziękuję. Kolejny poziom imprezy, zdobyte nowe nagrody. Tylko gdzie mam te nagrody? Tak się pytam. Kolekcja z misji. Wesele. Pierwsze kroki. Okej, kolekcja tutaj, kolekcja. Ja, ile tych kolekcji? Dobra. I dawaj, teraz śpiewamy piosenkę. Czemu on jest nieznajomy? Czy ja go nie mogę dodać do kontaktu? Didu. Mamy kolejną babkę. Powitaj. Dodamy ją do kontaktów oczywiście. I teraz mamy raczku... Aha, teraz mamy na... No ale dobrze jest. No dobra, to myślę, że ja widzę się z wami za dwanaście godzin. No i zobaczymy, co się wydarzy po urodzinach. Hejka! Witam się z wami po dwunastogodzinnej przerwie. E, nagrywałam ten, te dwanaście godzin, te, nagrywałam e, te urodziny w czwartek, chyba o osiemnastej. Jest piątek, dwudziesta. Idealnie jeszcze nie weszłam, jak widzicie, teraz się dopiero włącza. Zobacz, zobaczymy, co się w ogóle wydarzyło.
Okej, witamy ponownie. Dziękuję, dziękuję. I naklejki. O, od graczy. Fajnie. Okej. Imprezka zakończona. Osiągnięto trzeci poziom. Super. Odbierz nagrody. Trzeci poziom. A, dwadzieścia simoleonów. Super. Połącz, e, gra się lepiej z Facebookiem, połącz się, graj ze znajomymi, nie, dzięki, ja się nie łączę. I co, i tyle? To były moje urodziny? Ale baranki. A gdzie jest moje... Mój kod znajomych. Ja może skopiuj kod, skopiuję go, wstawię go w opisie. Dobra, idziemy do pracy. <laughs> No ale jak widzicie, w Simsach nie ma co robić. Tutaj naprawdę trzeba by było sobie jakiegoś zioma poszukać. Tu jest jakiś, tylko ja nie widzę jego twarzy i to jest troszeczkę problem dla mnie. Co gdzieś idzie. A jak na niego kliknę. Okej. Dawaj, flircia. A ja go znam. A, on był u mnie na urodzinach. Nie, dzięki. Trzeba mieć ósmy poziom związku, żeby on się wprowadził, co nie? Dziwne, ale dobra. Popracujmy może sobie na krótkiej zmiance. Taka szybka, krótka zmianeczka. Mamy tu oczywiście premie różne. I dawaj, tworzymy. No i dobra, mamy pracowanie na krótkiej zmianie. Nie, dziękuję. Tylko trzydzieści punktów kariera aż potrzebna dwieście siedemdziesiąt, więc troszkę sporo. Dobra, jakie my tam mamy misje? Okej, oświadcz się, fajnie. Kolekcję domowego wyposażenia, ubrania w butiku Easy'ego. Yy, ukończ o Boże, nowe pomieszczenie, pięć dekoracji. W trzech imprezach nową do część. Dobra, chodźmy może do Easy'ego. Oddalę, bo ja nic nie widzę. Yy, pokażcie mi miasto. Bo Easy wydaje mi się, że jest właśnie tutaj. I tutaj sobie siedzi. Tylko zobaczymy, czy mamy w ogóle... Mamy. Jesteś jak perfekcyjna gąsienica, ale nadszedł czas, by stać się olśniewającym motylem. Ogólnie jak widzicie, tą właśnie... Poczekajcie, wyjdę stąd na chwilę. I... Kurde... No patrzcie.
Ja, ja nie wiem, o co chodzi, ale okej. Poczekajcie, może tutaj coś jest. Nie wiem, dobra. Ej, gdzie ja jestem? Gdzie ja stoję? Halo, gdzie jestem? Ej, czemu mnie nigdzie nie ma? Okej. Ale no tamtą bluzkę, którą mam na sobie, to jest właśnie yy, z tego butiku Easy'ego. Dobra, niech nam dość, coś tam nam stworzy. Yy, chyba wiem co. I takie... Okej. Okay. Nie. No i tak musimy to odebrać, bo projekt ponownie to za szesnaście, więc odbierzmy. Chociaż nie jest zbyt takie fajne. Ale no mamy pojętny projektant. Okej. Czyli wykonaliśmy aż dwie misje. Ósmy poziom, idealnie. Moja twórczość, zainteresowania i mamy zwykłą kuchenkę. I tutaj też jakieś elementy i trzy gotówki. O, aż mam trzydzieści. Dobra, wracamy do chaty, bo myślę, że to na nowe hobby. Zaczyna mnie już nudzić dieta oparta na mrożonych burritos i płatkach zbożowych. Może warto zająć się hobby gotowanie. Odblokujesz hobby gotowanie. Przejdź do domowego katalogu i kup kuchenkę, by zacząć gotować. Uuu, gotowanie. Ja bym sobie już kupiła tą kuchenkę szałwiowy kicz, bo myślę, że myślę, że po prostu y, będzie bardziej ciekawsze. Na razie postawię ją tu, tylko kolor jakoś tak mi nie pasuje zbytnio. Zresztą wolę sobie odblokować za trzydzieści pięć i kupić sobie taką porządną. Tylko bym chciała sobie ją przedstawić, tak, tak powiem. Okej. Kupuj pierwsze stanowisko związane z hobby, dotknij, by rozpocząć gotowanie. I co tu mamy? Marsz. Uuu. Zarób trzydzieści. Wyobraź sobie siebie po drugiej stronie obiektywu. Okej, pokaż. Historia. Dobra, bierzemy tą historię do garów. I patrzcie, dostaliśmy tutaj Sim Renesansu. Yy, od zawsze jednym z moich marzeń było nauczyć się gotować. To całkiem przydatna umiejętność, gdy chcesz zaimponować znajomym albo przetrwać apokalipsę. Okej, mamy misję zakończoną. Okej, hobby. Ukończ rozdział historii o hobby.
Okej. Krótko, dobra, to dawaj krótką sesję, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Trochę oddalimy oczywiście. O, tą bluzkę, co ma na sobie, to właśnie jest z tego butiku Easy'ego. Więc no. Dobra, co my tu mamy? Znajdź składnik, okej. Mm, podsmaż krótko. Okej, jakieś szaszłyki, podrzucaj je. No fajnie, fajnie. Y, zeskrop zeschnięty pudding. Okej. Dziwne, dzi-, dziwne są te zadania, tak, co nie? Przypływ pewności. Dobra, smaż na patelni do perfekcji. Nie wiem, ale możecie ocenić te urodziny. Nie wiem, czy wy też tak macie, czy jednak macie jakieś... Wyjmij towar z lodówki. Myślę, czy macie właśnie jakieś większe nagrody, musicie dać mi znać oczywiście. Wytrzyj tajemnicą kał-, tajemniczą kałużę. Okej, ej, patrzcie, wszystko zniknęło, co dostałem, balony, wszystko. Wszystko zniknęło. Podrzucaj tofu. Okej, no to niech się podrzuca. I tu mamy, spróbuj stworzyć ekstrem, eksperymentalny przepis. Z chęcią, z chęcią. W ogóle za chwilę będę pykać live'a. Wy i tak to pewnie widzicie później, ale no więc zapraszam na live'y. Okej, mamy trzy minuty, więc myślę, że sobie nad zawartością sobie niech pomyśli. Czemu akurat by nie? I git. Dobra robota i nagroda za wydarzenie. Nie dziękuję. O, i mamy już drugi poziom. Halo? A, ale dobra, misja zakończona. Git. Okej, uchwyć obraz wystroju domu. Zwykle przy-, na przemienione w memy. Uchwyć obraz? Co? Co? Ej, kupię obraz. W salonie. Nie, to nie jako dekoracja. O, dekorację. Idealnie. Ściana. Ej, tu mamy ten obraz. Co oni gadają? No dobra. Chodźmy teraz sobie do naszej szafy oczywiście. I kupujmy nowy obiekcik.
D N A schowek. Górne części i dostaliśmy od niego tą nową bluzkę, czy co? A, tu mamy Easy, patrz, Easy. To jest tata, a tutaj do... Żeby się przebrała. Tak. I dolne części oczywiście. Chciałabym to zobaczyć, jak to wygląda. No niezbyt. Powiem wam perfekcyjnie. Jezu, jak my wyglądamy. No ja nie wiem. Pokaż mi dolne części, tak ogólnie co tu jest. Okej, krótkie spodnie. To... Ej, to jest spoko. To jest spoko całkiem. Nie, ale ja ogólnie takiej bluzki to jakoś nie pasuje mi do niej. My zobaczymy stroje, może są jakieś takie ciekawsze. This. <clears throat> Dobra, to kupujemy może ten kolor, jest ładny całkiem. Jakoś mi do niej pasuje. Kupujemy, patrzcie, dostajemy oczywiście punkty za kupienie. No dobra. Czy mogę wyjść stąd? Do dzieła. No dobra. I zapisujemy i wychodzimy. Czyli wychodzimy z naszej szafy. No i myślę, że odcinek wam się podobał. Dajcie znać, co sądzicie o tych urodzinach, bo o, i mamy jakoś życie, oczywiście nam wzrosła ładnie. I nowe misje mamy, ale okej. No więc dajcie znać, co sądzicie o urodzinach. Mi się ogólnie nie podobały, trwały zbyt długo, no chyba że jakiś większy poziom się wbije, to myślę, żeby były może okej. No, no dajcie znać, dobra. No to widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia i pa pa!